Dobrze. Dzisiaj macie dużo pracy, dużo pracy i właśnie, o, dopiero skończyłem nagrywać dzisiaj vloga na dzisiejszy film. I zaraz go szybko tu chyba sobie nawet zmontuję i wyeksportuję. Ale też mam paczkę ze Stanów, też tutaj ogarniam o neon, który przyszedł zbity. Ma mi tutaj gość dosłać część do tego neonu, bo już wiem, dlaczego się zbił. Ktoś go źle zapakował. O matko, jakż to... Jakiś kubeł zaraz będę potrzebował na to szkło, ale na razie tutaj tą gąbkę tylko przy... powyciągam, bo gąbką był napchany naprawdę bardzo głęboko i fajnie. O, cześć Miksolek, hej. Powiem wam, że dopiero skończyłem pracować od rana. Po prostu tak mi się zagotowało, bo zapomniałem o dokumentach, gdzieś tam miałem wysłać. Czekajcie, tu włożę, tylko włączę sobie czat dla, mm, dla subskrybentów, ale po prostu no masakrator. O, jest Grzesiu. Witam, witam was serdecznie. Czekajcie, no co jest? Wi-Fi mi tu łączy z, nie z, z kamerą zamiast... Bo walczę z webą i dużo, dużo pracy po prostu z tym zlotem. I dzisiaj się tak tyle papierkologii nałożyło, że zagotował mi się po prostu mózg. Ale już jest ok, już poogarniałem większość rzeczy, większość. O, zaczekajcie. O, nawet coś tu widać. Chyba... Mm, o, Grzesiek, a ja, cześć. Tomasz Chudziński, Darius jest, o. Dariusz gdzieś tam w, w, podróżuje, widzę cały czas. Czekajcie, o, dobra. E, jak to się nazywa? No i... I, i, i... No, cieszę się, że to załatwiłem. Słuchajcie, zmierzyłem w końcu ile ogrodzenia, bo potrzeba kilometr płotów, żeby zlot w Łebie ogrodzić, bo tam wcześniej część była ogrodzona i mieliśmy sześćset metrów, a teraz musimy ogrodzić całość. O. Zaraz zobaczę, wyjmę ten neon. Aha, i wiem, dlaczego on się stłukł, bo ktoś go spakował. Tutaj zawsze te neony dostają z dwóch stron taką gąbeczkę, a on dostał tylko z jednej, znaczy z dwie gąbki, ta co miała iść na górę poszła na dół, więc dramaturgia, powiem wam. Zobaczymy jeszcze sobie tu hops, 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 hops. O. Wielkopolska pozdrawia, cześć. Grzesiu, wyjdzie z tym neonem, wyjdzie z tym neonem. Już, już części do mnie lecą, tylko zanim to doleci, jeszcze teraz właśnie nie ustaliłem jak z cłem, czy, czy mi oclą to, czy nie.
A, ops. Ale od razu zamówiłem sobie jeszcze taki większy. Jeszcze większy niż ten. Ten jest duży, ale mówię, zaryzykuję. Przez to, że się sprzedał tamten, to mówię, wezmę jeszcze jeden. No, ale z newsów takich jeszcze zlotowych to tak. W czwartek zagra Debil. W czwartek zagra Debil. Taka punkowa, fajna kapela. Oni już kiedyś grali. Myślę, że będzie dobra, dobra zabawa. Rozmawiałem też tutaj z menadżerką, z Kasią z Big Cyca o przyszłym roku. Może w przyszłym roku trzydziestopięciolecie będzie miał Big Cyc. I może coś tam razem wykombinujemy. No ale zobaczymy. O przyszłym roku to będziemy martwić się później. Na razie tutaj, na razie tutaj właśnie musiałem też tam jakieś zamówienia, żeby kontenery na przykład prysznicowe trzeba zamówić z dużym wyprzedzeniem, żeby te kontenery czekały i żeby później na zlocie były, bo w sezonie wiadomo, jest taki gorący okres, że dużo imprez i często jest tak, że później takich kontenerów nie ma po prostu wolnych. Matko, ile tutaj tej gąbki jest napchane, tak zabezpieczone i a ktoś od zewnątrz, no nie pomyślał pewnie i ja wysłałem mu tam zdjęcie dzisiaj, że jak to, kto to tak wysyła. Może był jakiś nowy uczeń, ktoś zaoszczędził na pracowniku, ale za to materiał za ten. Ops, ops, ops. Czekajcie, ja zobaczę tutaj tylko ustawienia, czy wszystko jest ok. Hmm. Bo jest wszystko ok. Bo nie widzę, nie widzę ile osób jest. Możecie mi napisać, czy ktoś jest. O, Max Lisowski, cześć. Poczta Polska szybciej dojdzie neon. Tak. O, Rembmois, cześć wujek. No widzisz, wujek to już możesz mówić. Wujek to, wujek to już prędzej. <laughs> Jak najbardziej. Jeszcze tutaj chcę, żeby nie, żeby nie było, myślałem, żeby to otworzyć, żeby nie było, że później yy, dojdą tamte części, a tutaj też coś będzie zbitego. To mówię, otworzę to sobie i sprawdzę. Przyszedł też do mnie gimbal. Yy, zobaczymy z tym gimbalem. To głównie myślę, że będzie jak będę chodził po zlocie albo po jakichś imprezach i będę chciał zrobić live'a, to myślę, że ten gimbal to będzie dobre rozwiązanie. Przetestuję to sobie może na jakimś, nie wiem, na targu na torach może zrobię live'a. Muszę się nauczyć jeszcze dokładnie, jak go się tam mm, obsługuje. Kiedyś miałem coś takiego, ale jakoś nie, nie, nie ogarnąłem i sprzedałem. A teraz mówię, nie, no muszę znowu mieć na ten.
Darius, ja siedzę w Paolo, kafe z pięknym widokiem na Alpy. No, taki to pożyje, taki to pożyje. Słuchajcie, dzisiaj będzie film ze starego zlotu w Wenecji. Dzisiaj będzie film ze starego zlotu w Wenecji. Mam później e, będę musiał jeszcze go tylko skończyć, zmontować. Ja wczoraj, w sumie pierwszą wersję wczoraj tam nagrałem podsumowania, ale mówię, jakoś mi tak, tak nie pasuje, że nagrywam coś na zapas, nie? Że, nagryw-, że mówię coś jednego, a później nagrywam i to jest jakoś leci tam po kilku dniach, nie? O. Hops. Grzesiu, ja uciekam. Trzymaj się, trzymaj się, masz pewnie roboty multum. O, tutaj jest zbite, o matko. Hmm, hmm, hmm. No, szkoda takiego neona ładnego, no. No ale dobrze, że można to naprawić. Ops. Kiedyś było dużo takich w Polsce neonów, nie? Teraz w Stanach jest dużo neonów. A ja w ogóle myślałem, żeby jakiś jeden neon może na ten. W sumie nie wiem, ile on prądu pobiera, ale jakbym tak miał na zewnątrz go, na stodole, chociaż na kilka godzin, żeby świecił, na przykład tak od dwudziestej pierwszej do dwudziestej trzeciej, to by było fajne. O, właśnie, jakiś timer, nie? Bo mam taki zmierzchowy czujnik, ale pewnie są takie jeszcze. O, coś tutaj jest? Nie, dobra, to jest ok. Ale pewnie są też takie czasowe, że od którejś godziny do którejś. Mama się pyta, czy będzie grać debil. Będzie grać debil właśnie, no. <laughs> Będą, będą hity debila, więc będzie fajnie. No myślałem o Sedesie, bo Sedes jest mi bliski, bo znam chłopaków i oni grali u mnie masę razy i już myślałem o tym Sedesie, no ale właśnie. Wszyscy nie mogą zagrać. A debil też mnie prosił, też do mnie tam kiedyś, kiedyś rozmawialiśmy, żeby, żeby się spotkać na webie. I mówię, dobra, to może się z, z debilem dogadam. Wow. I tak to. Za mało zlotów. Kiedyś jak robiłem pięć sześć zlotów, to można było te wszystkie kapele pomieszać, wymieszać i każdy był zadowolony, a tak to zawsze no, kogoś trzeba pominąć i to. No ale cóż, no co ja, co ja zrobię, biedny miś, jak to mówi mój kolega Mariusz. O.
O, łysy coś tam ten. Ja dzisiaj znowu w nocy patrzyłem, walczyłem ze ślimakami. Zaglądałem, czy, czy ślimaki mi nie, moich sadzonek nie zjedzą, bo zasadziłem sobie tam w ogródku różne rzeczy. Uczę się ten, ogrodnictwa. Zawsze chciałem mieć ogródek, a mieszkałem w bloku i nie ten. Nie miałem jak sadzić, a teraz mogę się, mogę się trochę po ten, pobawić. A, czekajcie, ja sobie wezmę gdzieś tu podgląd czata, bo tam nie widzę, co tutaj piszecie. Co tak cicho mówisz? Ma, nie słychać mnie? No, Polska w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych w każdym sklepie był neon. Co z tym robisz? Odsyłasz? No nie, nie odsyłam, bo to weź tych królewiczów, co byli rok temu. <laughs> Kurczę, ale to jest właśnie to. No tak to... No ale... Dobra, już nie będę gadał, nie będę marudził na zespoły. <laughs> To różnie bywa. Ale ten, no w tym roku myślę, że będzie fajnie. O, jeszcze ten, pisałem potwierdzić scenę, nagłośnienie światła, piszę do gościa, gość mówi, co, to w ten weekend ma być? Kurde, już coś innego podpisałem. Mówię, Zbyszek, <laughs> nie ze mną takie numery. O, ale cały czas się zastanawiam, jak rozstawić tam scenę. Bo w tym roku będzie trochę inny układ. Będzie chyba wjazd tutaj, o, Tomek i Paulina, tam gdzie wy jesteście chyba na tym ośrodku, nie? Intercamp, tam chyba z tamtej strony będzie. Będzie wjazd. Przywitam się jeszcze raz. Siema, łysy. <laughs> Czekajcie, czekajcie, uwaga, podnosimy. Ła. No i to chyba można tutaj po prostu odkręcić. I, i co? Ciekawe, jak to się łączy dalej. Czyli bo to i to. Aha, tutaj jest taki. Ła, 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 ła. Zobaczcie sobie. To jest tu. Aha, to, to się łączy jakoś z tym. Z tym, a to to się łączy z tym.
Nie wiem, jak to będzie tak. Nie mam pojęcia, jak ja to będę miał naprawić. Ale może coś... O. Aha, bo tu jest jakaś gumka kapturek. O, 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 o. Aha. A, to chyba spokojnie, to damy radę. Zobaczcie, takie przewodziki. Czekajcie, czy wy to zobaczycie to, czy nie? Takie przewodziki tutaj są i to jakoś zasila tego neona, ale śmiesznie. Tak jakby plus i minus, a w środku się pali chyba jest ten gaz, nie? Plus i minus. No dobra, to damy sobie radę. Damy sobie radę. Dobra, ja to jakoś tak na razie za... założę. A najlepsze jest to, że po prostu ktoś, kto pakował, ktoś, kto pakował, były dwie te, dwie gąbki. Jest jedna od spodu powinna być i druga od góry, a ktoś dał po prostu na spód te dwie gąbki. Oj. No i tak to się wydarzyło. No i dobra. Aha, to nawet nie będę musiał tego odkręcać, bo one widzę, że tu są na takich uchwytach. Ops. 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 O. I już tu ta część. I to tak samo jest tu wpinane. Ale dobra. Dobrze, że można to jakoś naprawić, bo już się bałem, że to będzie Lipton po całości. A tu jednak się udało. Dobra, to jest to. A ja jeszcze mam... O, cześć Stasiu. W tym roku trzeba będzie jeszcze podlewać trawę na Bike Week, a nie jak w tamtym roku wylewać. Zawsze jak mi się... O, neon z Chevroletem mogę ci sprzedać, Miksolek. Jak chcesz. Bo tutaj będzie wisiał neon chyba mm, właśnie duży Harley'a. I jeszcze mam Hard Rock Cafe jeden neon. Chyba wam go nie pokazywałem nawet. Ale jeszcze mam paczkę ze Stanów. O, ja zaraz muszę tą paczkę ze Stanów tutaj otworzyć. Tylko nie wiem, jak ona jest zapakowana. Ła, ła, ła. No, ale te neony fajnie wyglądają, nie? I na filmach, i na żywo to jest, robią robotę, więc tych, tych neonów tu jeszcze może na drugą stronę tam coś powieszę. Coś tutaj chcę po, powymyślać. Dobra. Teraz tutaj paczkę. A. Hops, hops, hops.
Mhm. Czekajcie, czekajcie. Jeszcze tutaj. Co? Jesteś, Grzesiu? Czy coś robisz?
Unikam ciebie.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Yy, potrzebuję cię.
Co mnie potrzebujesz? Czekaj, to jest to? Który dzisiaj jest?
Nie wiem, dwudziesty drugi?
Czekaj. dwudziesty drugi? No ale co mnie potrzebujesz? To mów szybko.
No musimy przełożyć coś, chodź.
Przełożyć? Grzesiu, ja mam teraz tutaj ważne ten. Zaraz wracam. Grzegorz mnie na stronę ciągnie. To nie można było takie na zapałki zrobić? Można. E, coś przyszło dużego. E, to jest ta. Trawa przyszła. Trawa, czekaj, czy ja mam coś do picia? Grzesiu składa taki fajny. Grzesiu składa taki fajny stół. No właśnie, coś na ten. Nie wiem właśnie, co się stało, że, yy, że się tak ten. Co tu się wydarzyło? A nie widzę tutaj podglądu w ogóle tego. Yy. Jest pociągowo, wincz i ten. Pociągowo, wincz, Darius. <laughs> Dajcie znać, czy tam ktoś jest właśnie na tym, czy faktycznie są trzy osoby. Bo tutaj coś yy, chyba kombinuje w ogóle YouTube i, i coś tam. O, czekajcie, jak ja mam to otworzyć? Nie mam klucza, o.
Hops. O. Ho, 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 ho. Zobacz, Grzesiu. Zobacz, ile mamy tych Harley'a breloków.
Co to, paczka?
No. Patrz.
O!
Breloki Harley'a welcome to. Cała ta, dwie paczki.
Kółeczka tylko wypisać.
Tutaj są, o, świece, ale tego tu jeszcze, o, ale to zobacz, jakie fajne. Chrupki.
To jest najlepsze z tego.
<laughs> Hops. Ale czekajcie, no coś tutaj. U mnie trzy, no coś się ten, ja nie wiem, coś w ustawieniach chyba potem. Czekajcie, spróbuję zamknąć to i spróbuję jeszcze raz odpalić.